Dzień dobry. Jesteśmy w czarodziejskim miejscu, gdzie dokonuje się transformacji nasion rzepaku z takiego surowego materiału, bajerowskie odmiany, na taki materiał, który o, wygląda mniej więcej w ten, w ten sposób. I sam wygląd jest tylko podstawą do tego, żeby stwierdzić, że mamy pięknie przygotowany materiał siewny. Począwszy od tego, że te nasiona surowe nie mogą być zebrane za wcześnie, za późno, one muszą być dojrzałe, ponieważ wiąże się to z energią i siłą kiełkowania. Także jak my sobie gdzieś odbieramy nasiona i uważamy, że mamy jednorodny materiał, to nie jest prawda. Część nasion jest dojrzałych, część jest przejrzałych. W związku z tym żywotność ich sama w sobie jest już różna, natomiast tutaj jest to nie, niedopuszczone. Proces, który się dokonuje tutaj między innymi w firmie Agri, sprawia, że potencjał możliwości tych nasion są jeszcze większe. Zaprawianie i wspomaganie różnymi substancjami, odpowiednie nakładanie warstw na nasiona sprawia, że wartość ich, wigor, energia wyraźnie wzrasta. Od trzech lat proponujemy technologię. Technologię związaną z przygotowaniem nasion, która obejmuje dwie zaprawy, zaprawę insektycydową i zaprawę fungicydową oraz cały komplet produktów wspomagających jakość zaprawiania. Kleje, perydiamy, różnego innego. Dwie zaprawy. Zaprawa fungicydowa Scenic. Scenic to fungicyd, jak, jak powiedziałem, fludioksonil w połączeniu ze strobiluryną. Bardzo dobra, kompleksowa zaprawa, jeśli chodzi o sprawy związane ze zgorzelą, sprawą, sprawy związane z początkową fomą, foma, która rozwija nam się o, od początku już, ale i alternarie, inne choroby, które mogą wy, wy, wystąpić na początku, a których wiele się nie mówi. Czyli mamy komplet, e, komplet chorób. Scenic, e, Scenic Gold poprzez strobilurynę to również wigor, witalność, strobiluryna, efekt zieloności, to co mamy w tych wszystkich o produktach fungicydowych stosowanych później. Poprawia witalność, tak? Także to jest zaprawa fungicydowa. E, o jeszcze tym, tym elemencie poprawiania witalności. Stąd często e, mówi się i, i jest to przebadane, sprawdzone, energia kiełkowania i siła kiełkowania nasion przed zaprawieniem jest niższa o te punkt dwa niż po zaprawieniu. I to jest pierwszy element. Drugim elementem jest zaprawa Buteo Start. Jest to zaprawa insektycydowa. To jest nowy standard. Najbardziej kompleksowa i kompletne rozwiązanie występujące w tej, w tej chwili na rynku. Bardzo szybka substancja, szybko przemieszczająca się w, w młodych roślinach, sprawia, że Ta zaprawa bardzo skutecznie zwalcza nam do powiedzmy trzech tygodni wszelkiego rodzaju pchełki, pchełkę ziemną, pchełkę rzepakową, ale również innego rodzaju szkodniki, o których my nie wiemy. Ale do trzeciego tygodnia mamy pewność, że to połączenie przy właściwej agrotechnice, sprzyjających warunkach klimatycznych doprowadzi nam do tego, że pięknie nam zejdą rośliny, pięknie będą rosły, nawet przy wysiewach tych rzędu dwudziestu do dwudziestu pięciu sztuk na metrze, do czego się w tej chwili dąży. Także gorąco zachęcam i gorąco zachęcam do tego, żeby tego typu rozwiązania, tą technologię zabezpieczyć sobie w nasionach, które dają gwarancję plonów. I tutaj słowo może Excited, Exima, czyli nasiona rzepaku firmy Dekalb. Pozdrawiam serdecznie, udanych siewów, udanych zakupów, no i to, żeby te rzepaki się nam pięknie rozwijały.